Cichu. I nie płacz, proszę. Minęło. Jeszcze nie skończył się świat, choć twardo mi się przysnęło. Pamięć jest wieczna jak wiatr. Zostały nam buty i ta symboliczna czapka z daszkiem. Ale niech w tym dzisiejszym pożegnaniu nie będzie smutku, niech będzie pamięć i wdzięczność, bo Marek nie odszedł całkiem, jest w naszych słowach, w tym, co po nim powtarzamy i w tym, co o nim mówimy. A kiedy przyjdzie cichy ranek, zatrzymajmy się na chwilę, wspomnijmy go, usiądźmy po cichu. Nie płaczmy. Minęło. Nie skończył się świat. Pamięć o Marku jest silna jak wiatr, niewidzialna i wieczna. Marku, dziękujemy Ci jeszcze raz za wszystko. Za to, że byłeś i zawsze będziesz, za Ciebie, za to, że dzięki Tobie świat był wspaniały, a nasze życie piękne. Zostajesz z nami. Dziękujemy i do zobaczenia, mówią.